I już jak Państwo widzą, tym razem obok mnie zasiada doktor habilitowany Andrzej Mikulski, hydrobiolog z Wydziału Biologii U W, który z pewnością wprowadzi nas w temat wody i opowie nam o tym, co nas dzisiaj czeka i dlaczego ten temat jest ważny. Panie profesorze, czy możemy prosić o wprowadzenie?
Dziękuję bardzo. Dzień dobry wszystkim. W zasadzie to wprowadzenie nie jest istotne, bo chyba wszyscy zdają sobie z tego sprawę, jak woda jest ważna dla ludzi, dla naszej planety, dla życia i dla wielu aspektów naszego funkcjonowania. Chyba warto zacząć od tego, że Ziemia to jest błękitna planeta. Z kosmosu w zasadzie widać głównie wodę i, i dlatego tak została nasza planeta nazwana. Dlaczego? Woda pokrywa około siedemdziesiąt jeden procent powierzchni Ziemi. Dodatkowo jak patrzymy na Ziemię z kosmosu, widać też chmury. Chmury to też jest woda, czyli tak naprawdę widać prawie wyłącznie wodę. Warto zwrócić uwagę na to, że woda odpowiada za około pięćdziesiąt, w pięćdziesięciu procentach za utrzymanie odpowiedniej temperatury na Ziemi. Jest najważniejszym gazem cieplarnianym na Ziemi i dzięki wodzie jest możliwe życie takie, jak, jak je znamy, jak je rozumiemy. No i bez wątpienia to, co jest ważne, to to, że życie powstało w wodzie i przez prawdopodobnie pierwsze kilkadziesiąt, kilkaset milionów lat, może kilka miliardów lat, toczyło się w wodzie i w wodzie zachodziła ewolucja. Jak spojrzymy na czas trwania Ziemi, tutaj jest miejsce, gdzie rozpoczęło się życie. Nie wiadomo, kiedy pierwsze organizmy wyszły na ląd, prawdopodobnie wyszły już około trzech miliardów lat temu, być może troszeczkę dawniej. Natomiast taki świat lądowy, jaki znamy, pojawił się dużo, dużo, dużo później. Tutaj jest strzałką zaznaczony moment, kiedy pojawiły się na Ziemi pierwsze kręgowce. I z tego diagramu wynika to, że w gruncie rzeczy przez większą, zdecydowaną większą część czasu, kiedy na Ziemi trwało życie, było to życie wodne, życie, które ewoluowało w wodzie i większość organizmów, jakie kiedykolwiek funkcjonowały na Ziemi, to były organizmy wodne, w tym przeróżne formy dawno wymarłe, które w tej chwili paleobiolodzy odkopują, próbują rekonstruować. Ta wielka różnorodność pojawiała się, znikała, ale wszystko działo się to w wodzie. Do dzisiaj widzimy ślady tej różnorodności. Jak spojrzymy na formy organizmów wodnych, no to wydaje się, że nie ma porównania w żaden sposób z organizmami lądowymi. Tych form jest bardzo dużo, bardzo wiele grup organizmów w ogóle z wody nie wyszło i jest przywiązanych niejako do środowiska wodnego. I ponieważ wiele grup niejako jest charakterystycznych dla środowiska wodnego, nie ma w środowisku lądowym tych organizmów, w związku z tym pewne cechy organizmów są charakterystyczne jedynie dla niektórych grup organizmów typowo wodnych. I To jest jednym z ważnych powodów, dla których organizmy wodne w niektórych dziedzinach biologii są bardzo ważnymi modelami, organizmami modelowymi, na podstawie których możemy badać dość zawikłane, podstawowe problemy dotyczące funkcjonowania świata żywego i funkcjonowania ewolucji. Tutaj mamy takie dwa przykłady grup organizmów. Tutaj są organizmy, które są wykorzystywane do badań nad biologią starzenia się. W wodzie występują organizmy, które są wieczne. Są takie meduzy, które praktycznie żyją wiecznie i są teraz bardzo, i, i prowadzone są na nich bardzo intensywne badania. Organizmy wodne są też wykorzystywane do badania chorób człowieka i generalnie procesów, które dotyczą ludzi. Dzisiaj będą dwa, dwie prezentacje, które dotyczą badań podstawowych prowadzonych na modelach wodnych o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt i o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć będziemy mogli usłyszeć, jakie badania prowadzi się na zwierzętach wodnych, takie badania, które nie są bezpośrednio związane z funkcjonowaniem wód, ale mają dużo większy, szerszy wydźwięk. Wiele organizmów, które żyły w wodzie, grup organizmów opuściło wodę tylko częściowo. Takich organizmów jest sporo. Na przykład typowym przykładem są płazy, które, z których część wyszła na ląd, natomiast rozmnaża się w wodzie. Tutaj mamy dzięki Muzeum Historii Naturalnej Brytyjskiemu bardzo fajny, fajną planszę, która to pokazuje. Mamy traszki, mamy ropuchę, mamy żabę i larwy żaby, które sobie pływają w zbiorniku. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, że to nie są wszystkie organizmy, które są przywiązane do wody i zależne od wody. Tutaj na przykład jest taka muchówka, która się nazywa gnojka wytrwała, która też posiada larwę wodną, a jest bardzo ważnym zapylaczem. Generalnie rzecz biorąc sprowadza się to wszystko, o czym mówię, do tego, że degradacja i zanik ekosystemów wodnych bardzo silnie wpływa na funkcjonowanie ekosystemów lądowych poprzez to, że wiele organizmów, które są ważne dla ekosystemów lądowych, ma początek swojego życia w wodach i bez wód by ich po prostu nie było. Jak nie ma wody w ogóle, no to w zasadzie takie życie aktywne nie jest możliwe. Jest możliwe przeczekiwanie suchego okresu w stanie życia utajonego. Natomiast w momencie, kiedy w takie bardzo suche środowisko wpadnie, spadnie deszcz, na takie suche środowisko spadnie deszcz, no to natychmiast pojawia się, pojawia się życie aktywne. Tu jest akurat zdjęcie zrobione na pustyni kilka dni po pierwszych opadach w sezonie. Widać, że ten rozwój roślinności jest błyskawiczny i wykorzystuje, wykorzystują rośliny każdą chwilę, kiedy odrobinę wilgoci pojawia się w środowisku. Będą cztery prezentacje, które dotyczą różnego typu przystosowań roślin i y, funkcjonowania roślin w kontekście wody, w kontekście braku wody albo jej nadmiaru. O osiemnastej pięć, o dwudziestej, o dwudziestej pięćdziesiąt pięć, o dwudziestej drugiej dziesięć będzie można posłuchać, w jaki sposób rośliny radzą sobie z wodami. To, na co warto zwrócić uwagę, to to, że nasza cywilizacja pojawiła się w dolinach rzecznych, w różnych miejscach niezależnie i to, że się pojawiła w dolinach rzecznych, w gruncie rzeczy zawdzięczamy temu, że woda jest nam niezbędna do życia i niezbędna do tego, żeby nasza cywilizacja się rozwijała. To nie jest nie tylko kwestia źródła dobrej wody pitnej, która w dolinach rzecznych jest dostępna, mówię o wodzie gruntowej, która tam występuje dość, dość na, na niezbyt dużych głębokościach, ale woda dawała też liczne możliwości, tak zwane, jak teraz mówimy, o usługi ekosystemowe, które umożliwiały nam funkcjonowanie i rozwój. Zapewniała jedzenie, zapewniała transport, zapewniała możliwość funkcjonowania rzemiosła coraz bardziej rozwiniętego i usuwała zanieczyszczenia. Generalnie rzecz biorąc powodowała, że mieliśmy nadprodukcję żywności i byliśmy w stanie tworzyć struktury społeczne pierwsze. Wydaje się, że to jest bardzo istotne. Dzisiaj na ten temat będzie opowiadać Monika Mętrak w kontekście tego, że znaczna część z tych cywilizacji załamała się pod wpływem zmian klimatycznych, które były stowarzyszone z suszą. Czyli susza, zanik wody była tym elementem, które powodowały upadek cywilizacji starożytnych. Jeszcze jeden aspekt wody, który wydaje się ważny. W momencie, kiedy szukamy naszego nowego miejsca w kosmosie, pierwszym pytaniem, jakie zadajemy, to jest to, czy występuje tam woda. I w gruncie rzeczy to też jest jakiś dowód na to, jak woda ważna jest dla nas i dla naszego życia. To jest akurat Europa, księżyc Jowisza, który prawdopodobnie posiada ciekły ocean pod skorupą lodową i stąd jest dość interesującym obiektem astronomicznym. Ile wody jest na Ziemi? No, około tysiąc, miliona trzystu osiemdziesięciu sześciu, miliarda trzystu osiemdziesięciu sześciu milionów kilometrów sześciennych. Pytanie, czy to jest dużo, czy, czy mało? Wydaje się, że dużo, ale powstał taki diagram, który mówi, że wcale nie. Tutaj w, w skali rzeczywistej jest przedstawiona kropla wody, która zawiera całą wodę, która istnieje na Ziemi i widać, że tej wody jest strasznie mało, czyli w skali ziemskiej ta woda tak naprawdę omywa lekko te miejsca, gdzie są oceany. I to jest całkowita, cała woda, która występuje w, na Ziemi, a natomiast płynna, słodka woda jest taką ledwo zauważalną kropelką, nie mówiąc już o wodach rzek i jezior, której prawie w ogóle nie widać. Czyli generalnie wody wcale nie mamy, wcale nie mamy dużo. I teraz pytanie, jak ta woda jest rozłożona. Większość wody to są wody oceaniczne i o niej nie będziemy mówić, bo one są w gruncie rzeczy do, dość, dość trudne do wykorzystywania do różnych celów, które, które mamy związane z wodą, związanych z wodą. Natomiast to, co nas interesuje, to interesuje nas, interesują nas wody słodkie. Wody słodkie Mniej więcej połowa ich to są wody podziemne, a połowa to są wody zretencjonowane, czyli zaklęte w śniegu i lodzie. I teraz problem polega na tym, że te wody zretencjonowane w śniegu i lodzie tracimy. Tutaj jest takie typowe zdjęcie, które wywołuje zdziwienie, dlaczego schroniska w niektórych górach były budowane w tak dziwnych miejscach, do których ciężko dotrzeć. No i odpowiedź jest taka, że one były budowane wtedy, kiedy lodowiec się kończył dokładnie tuż przy schronisku. I to, że to tak wygląda, jest takim wizualnym dowodem na to, jak bardzo szybko ubywa nam lodu na Ziemi. To jest lodowiec Aletsch w Szwajcarii, który jest nadal najdłuższym lodowcem w Europie, natomiast rzeczywiście, jeśli chodzi o objętość, to jest ledwie ułamkiem tego, tej olbrzymiej bryły lodu, którą, którą był jeszcze sto kilkadziesiąt lat temu. Natomiast jeśli chodzi o wody podziemne, również eksploatujemy je ponad miarę. Tu jest akurat przykład z pustyni w Arabii Saudyjskiej, która eksploatuje wo- wodę ze złóż podziemnych, bardzo dobrej jakości wodę. Było tam około pięćset kilometrów sześciennych wody, z której w zasadzie już nic nie zostało, bo została wyprowadzona na pustynię, wyparowała, wróciła w postaci deszczu, w większości już jest w oceanie jako woda słona. I y, również w Polsce eksploatujemy ponad miarę wody podziemne, nie mając na uwadze tego, że on, co prawda jest to przynajmniej część z tych złóż to są złoża odnawialne, ale tempo odnawiania ich jest bardzo wolne i tempo naszej eksploatacji jest znacznie szybsze niż, niż tempo uzupełniania zapasów tych, tych złóż. Jeśli chodzi o tą malutko, malutki fragment, który pozostałej wody słodkiej, która istnieje na Ziemi, no to po pierwsze jest to wieczna zmarzlina, która w tej chwili się topi i spływa do oceanu, czyli tą woda też nam znika. I jeziora, które też wysychają, zmniejszają swoją objętość. Tu jest akurat jezioro Aralskie, które jest dobrym przykładem być może, bo jest jeziorem słonym, ale tutaj mamy jezioro Gnieźnińskie, które też w zasadzie prawie w ogóle wyschło. Tych jezior wysychających na całym świecie, również w Polsce, jest bardzo dużo. Czyli generalnie rzecz biorąc tracimy cały czas wodę słodką, czyli cały czas zamieniamy olbrzymie ilości wody słodkiej, którą można wykorzystać, które w ekosystemach pełnią bardzo ważną rolę, na wodę słoną, wlewamy to wszystko do oceanów. Nie wszyscy ludzie mają dostęp do czystej wody pitnej i to jest truizm oczywiście, ale to, że nawet w Polsce są osoby, które nie mają dostępu do bezpiecznej wody pitnej, no to może już nie jest do końca oczywiste. Tutaj jest taka mapka na podstawie dużego, dużego raportu, która pokazuje, że tak naprawdę nieliczne kraje nie mają problemów z wodą w ogóle. W większości krajów albo te problemy są umiarkowane, albo te problemy są bardzo duże, tak jak to ma miejsce w Afryce, czy w niektórych krajach azjatyckich, czy Europie, czy w, w Ameryce Środkowej. Dla większości ludzi nadal woda jest takim zasobem, który warunkuje życie i wyprawa po wodę kilkugodzinna często jest tym, co powoduje, że w zasadzie całe ich życie kręci się wokół zdobywania wody i my w Europie o tym zapominamy, a warto o tym chyba pamiętać. Ten brak wody w wielu krajach prowadzi do konfliktów rozmaitych i wiele osób wróży, że najbliższa wojna światowa będzie wojną nie o zasoby takie tradycyjne typu ropa naftowa czy, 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 czy kopaliny inne, ale będzie wojną o wodę. I w gruncie rzeczy to się już dzieje, to znaczy jakbyśmy się przyjrzeli konfliktom, które w tej chwili wybuchają, no to woda jest gdzieś tam w podtekście tego konfliktu. Na przykład słynna wojna sześciodniowa była izraelsko-palestyńska, izraelsko-arabska, w zasadzie była zainicjowana sporem, który się toczył o zagospodarowanie dorzeczu Jordanu i był tak naprawdę sporem, ten spór był sporem o, o wodę, o to, kto ma czerpać zasoby wodne w miejscu, gdzie tych zasobów wodnych zdecydowanie brakuje. Aktualny konflikt syryjski też jest zapoczątkowany taką dość niemiłą aferą spowodowaną niesprawiedliwym rozdziałem wody w jednym z miast syryjskich i to był taki zapalnik tego wszystkiego, co się w tej chwili dzieje. Także problemów z wodą jest dużo, tych konfliktów dotyczących wody jest na świecie bardzo dużo, to są wypisane takie najbardziej poważne, ale tylko w krajach, w których te konflikty dotyczą wody jako zasobu dla picia i do rolnictwa. Natomiast jest sporo takich miejsc, na przykład w Europie, których i w Stanach Zjednoczonych, w których toczą się za, zażarte międzynarodowe spory o wodę, ale one dotyczą raczej wody jako y, na przykład źródła energii, tak? I troszeczkę inny charakter mają te spory. Jeśli chodzi o, o to, skąd się bierze woda, no to warto sobie uświadomić, że cała woda słodka, jaka istnieje na Ziemi, spadła kiedyś z opadem, czy, czy to deszczu, czy, czy to śniegu. Tam w wyniku spływu powierzchniowego część z niej dotarło, dociera cały czas do, do, do odbiornika, którym jest Ocean Światowy. Część tej wody spływa podpowierzchniowo i też spływami podpowierzchniowymi ląduje w oceanie. I teraz część tej wody infiltruje, zasilając wody gruntowe. I to zasilanie wód gruntowych jest zasilaniem, które, które zatrzymuje wodę w środowisku tak naprawdę. Wody gruntowe w górze zlewni zasilają wody powierzchniowe, które są poniżej. Czyli to jest takie, taki areał wody, który, który wykorzystujemy do tego, żeby, który jest wykorzystywany do tego, żeby nawilżać kolejne fragmenty krajobrazu. Część z tej wody przesiąka do, do głębszych potrzeb, po, głębszych warstw wodonośnych, natomiast część odpływem podziemnym ląduje w oceanie. I teraz to, co jest najważniejsze, to to, żeby jak najmniej wody spływało powierzchniowo, jak najwięcej wody zasilało wody, wody gruntowe po to, żeby można było ją wykorzystywać, ale ewentualnie, żeby wykorzystywana była w sposób naturalny do zasilania wód powierzchniowych. Teraz część wody paruje, woda deszczowa częściowo paruje, zanim spadnie na ziemię nawet, i para wodna kondensuje, zamyka się cykl, spada woda w postaci deszczu na ląd. I warto pamiętać to, że wszystkie wody podziemne, również te bardzo głębokie, praktycznie są wodami, które kiedyś, czasami setki lat temu, czasami tysiące lat temu spadły na powierzchnię wody i przesączyły się do dolnych warstw ziemi. Teraz y, sytuacja się diametralnie zmienia. Jeszcze niedawno było tak, że w Polsce na przykład y, w zimie, y, którym charakteryzuje się, które charakteryzuje się dość dużym opadem, y, opad był opadem śniegu. Ten śnieg kumulował się podczas zimy i zaczynał topnieć w ciągu wiosny, y, powoli nawilżając y, krajobraz, począwszy od nizin, po, po tereny wyżynne i góry. Ostatnie fragmenty śniegu w wysokich górach topniały późno, często latem, nawet w środku lata, będąc źródłem wody dla, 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 dla nizin, bo tam ta, ta woda prędzej czy później spływała. W tej chwili mamy problem, dlatego że zmiany klimatyczne powodują ograniczenie występowania pokrywy lodowej, śnieżnej i lodowej. W związku z tym mamy już w tej chwili zauważalne wczesne susze, czyli susze, susze w momencie, kiedy w normalnych warunkach powinny topnieć śniegi i w których powinno być dużo wody. I mamy obniżenie zwierciadła wód gruntowych, bo ten opady, które padały w zimie, ściekają bezpośrednio do rzeki, do oceanu, dlatego że w, w zimie, kiedy grunt jest zmarznięty, ziemia nie przyjmuje efektywnie wilgoci i, i spływ powierzchniowy dominuje. Nie ma infiltracji, czyli nie ma przedostawania się wody do wód gruntowych. I nie ma i to wszystko powoduje, że nie ma zasilania kolejnych poziomów wodonośnych i tracimy cały czas wody gruntowe, eksploatując je, ograniczając zasilanie. Może tutaj bardzo szybko powiem, jak to wygląda, bo powoli się czas kończy. W normalnych warunkach w lecie deszcz spadający na, na las zostaje w dużej mierze na lesie za pomocą intercepcji, czyli takiego zjawiska zwilżania powierzchni. Część z tego tej wody nasiąka, znaczy powoduje nasiąkanie butwiejącego drewna, mchy, ściół, mchu, ściółki, generalnie retencjonuje się tam. Część wyparowuje, a część zostaje w przestrzeni lasu w formie pary wodnej, która okresowo, kiedy spada temperatura w nocy, skrapla się, powodując powstanie mgły i rosy, które są głównym źródłem wody dla bardzo wielu organizmów w okresie bezopadowym. Część wody dostaje się do gruntu, część retencjonuje się, czyli zostaje w glebie, część spływa podpowierzchniowo, część zasila wody gruntowe i część z tej wody gruntowych ścieka do niższych warstw wodonośnych. Z tych wód gruntowych możemy pobierać wodę, eksploatując ją. One zasilają wody powierzchniowe, które są w fragmentach zlewni poniżej i zasila głębsze poziomy wodonośne, czyli od, odbudowuje te, te, te zasoby, które, które eksploatujemy. Teraz degradacja lasów powoduje, że ten system jest zaburzony. Wysycha gleba, degradują się gleby, powszechna betonoza powoduje, że woda nie wch-, że gleba nie wchłania wody i dominuje spływ powierzchniowy. Regulacja cieków przyspiesza ten cały proces, w wyniku czego mamy przyspieszenie odpływu i brak odnowienia zasobów podziemnych. Te dwa czynniki, czyli brak retencji zimowej i degradacja zlewni, brak retencji w zlewniach powoduje to, że wody mamy coraz mniej i coraz wolniej uzupełniają się zapasy wód, wód gruntowych. A brak mgły i rosy powoduje, że bardzo dużo organizmów nie jest w stanie przeżyć suszy, ponieważ brakuje wody ciekłej, która jest im niezbędna do życia. Ten brak mgły i rosy powoduje, jest spowodowany tym, że, że mamy ciepłe noce, to znaczy temperatura nie przekracza tak zwanego punktu rosy, czyli takiej temperatury, od której zaczyna się skraplać para wodna. Mamy w związku z tym bardzo dużo problemów. Mamy wysychające rzeki, wysychające jeziora, pojawiają się na skutek suszy pożary. Ponieważ woda ścieka w momencie, kiedy pada deszcz, pojawiają się też powodzie i w związku z tym jest bardzo dużo problemów związanych z tym, że jest różne, są różne pomysły na to, co z tym zrobić. Jest cała grupa osób, które uważają, że najlepszą metodą jest stawianie na naturalność i renaturyzacja wód, a druga twierdzi, że najbezpieczniejszym i najbardziej opłacalnym sposobem jest regulacja wód, w wyniku czego dochodzi do bardzo ostrych konfliktów społecznych i ciężko znaleźć tutaj często nić porozumienia pomiędzy, pomiędzy obiema grupami osób. Natomiast to, co w, w, chyba na pewno trzeba zrobić, to trzeba tworzyć takie miejsca w krajobrazie, które chłoną wodę i ją zatrzymują, czyli tak zwane gąbki środowiskowe. O tych gąbkach będzie w dwóch prezentacjach. Przede wszystkim Wiktor Kotowski będzie mówił o tym o siedemnastej trzydzieści, a potem o dwudziestej pierwszej trzydzieści też będzie sporo o gospodarce wodnej i wykorzystaniu do tego roślin.
A kolejną rzeczą to są zanieczyszczenia. Tą wodę coraz mniej jej mamy, ale ją zanieczyszczamy, w związku z tym coraz mniej mamy wody czystej. Na ten temat też będą dwa prezen- dwie prezentacje o dziewiętnastej dwadzieścia pięć i kończąca tę sesję prezentacja o dwudziestej trzeciej dwadzieścia. Dziękuję za uwagę.